Ha, mówię ci, zaraz znowu z tobą wygram. I hop. Tak, wiedziałem, że mi się uda. <laughs> Udało mi się, no wstawaj już. Gratulacje. Super ci dzisiaj poszło. Ale mi już nie najlepiej. Spokojnie, na pewno następnym razem ci się uda. Ja też tak myślę. No to może jeszcze raz. Hm.
Janek, chodź do domu. No to co? Chyba muszę już iść.
Mówię, uda ci się. No dobra, ja też mam taką nadzieję. Róża! Już idę. Ach, znowu. Hmm? Co to jest za miejsce? Nigdy tu wcześniej nie byłam. Hmm. Zaraz przyjdę. Może zobaczę, co tam jest. Wow, ale tu pięknie. Ile jeszcze będę iść? Yy, halo, jest tam ktoś? Yy, może już powinnam wrócić do pałacu? No, halo, nic ci nie jest? Co się stało? Kim ty jesteś? Ała, moja noga. Co to było? Muszę jak najszybciej wrócić do zamku. Nie uwierzycie, co zobaczyłam w lesie.
W jakim znowu lesie?
No, tam, koło tej wielkiej łąki. A co, nie byłeś tam?
Co? Koło łąki? Nie, nie wolno tam wchodzić. Przecież niedawno ci jasno mówiłem, że są tam niebezpieczne stworzenia.
Ale...
Nie ma żadnego ale. Są tam wilki i inne niebezpieczne rzeczy, a ty po prostu tam poszłaś. Ale co w tym złego? <laughs> Nie zrozumiecie. I co ja mam niby teraz zrobić? Przecież muszę zobaczyć, co to było. No nie mogę. Ja muszę zobaczyć, co to było. Ja tam wrócę. Muszę to zrobić. Ale jak? W sumie to i chyba już wiem. Po prostu wykradnę się rankiem. O tak, to dobry pomysł. Ale czy nikt mnie nie zauważy? Przecież straż stoi zawsze. Mm, tylko czym ja ich odciągnę? Mm, na pewno coś wymyślę. Ech. Jak tu się wymknąć?
Hmm, może by jakoś odwrócić jego uwagę. Hmm, o, strącę tą doniczkę. Okej, nikt nie widzi. Hmm, dobra. I teraz. Dobra, uciekam. Mhm. Huh? Co to było? Szybko. Hmm? Co to? Tylko doniczka. Hmm. Nic tu nie ma. Wracam. Dobra, jestem. Teraz tylko znaleźć światło. Yy, co to? Och, tak. To jest to. To światło. Mm, to tu chyba było. Mm. Hmm? Co to? Znowu to samo. Ha! <laughs> Wystraszyłam cię. E, nic ci nie jest? <laughs> Nie, nic. Co? Ty masz róg? Wow. No tak, a co? Nigdy nie widziałaś jednorożca? Yy, no nie. Przecież tu są same konie. Nie wiedziałam, że w ogóle jednorożce istnieją. Aha. No, w sumie mogłaś nie wiedzieć, no bo dostałam tylko ja i moja mama. Wszystkie inne jednorożce po prostu z- zniknęły. O, bardzo mi przykro. Um, na pewno nikogo innego nie ma? No, z takich magicznych koni już nie, ale jest taka jedna czarownica. Możemy do niej pójść. E, nie wiem, czy to taki dobry pomysł. E, chyba muszę już iść. Ach, szkoda. Myślałam, że jesteś odważna. Wiesz, ja zawsze chciałam do niej pójść i zobaczyć, czy jest dobra, czy zła. E, nie, jestem odważna, ale skoro to czarownica, to skąd wiesz, że, że na pewno będzie dobra i w ogóle? Co jeśli będzie chciała nam coś zrobić? Och, przestań. Skoro nie, to idę sama, ale ja zawsze chciałam pójść do niej. Okej.
Hmm, znam świetne miejsce, żeby się pobawić. Może pójdziemy tam na chwilę. To taka łąka. Mm, no dobra. O, co to? Jaki słodki. Radzę ci jej nie dotykać, może cię otruć czy coś. Lepiej już chodźmy. Jesteśmy. Och, zapomniałam się przedstawić. Jestem Gwiazdka. A ty? Och, ja też. Ja jestem Róża, córka króla Shane'a i królowej Perły. Wiem, że teraz możesz być trochę zdziwiona. Co? Oczywiście, że jestem zdziwiona, ale jak to? Ty? Y, księżniczka? Jeju, przepraszam, nie wiedziałam. Ym, ech, to nic. Spokojnie. A ty? No to jak już mówiłam, jestem jednorożcem i mieszkam w lesie i w sumie to nie mogę się doczekać, aż objawi się moja moc. Mama mówi, że za niedługo. Moc? I jaka moc? Sama nie wiem. Każdy jednorożec ma inną. Och, fajnie. Szkoda, że ja nie jestem jednorożcem. Też bym chciała mieć taką moc. E, tam. To nic, że nie masz mocy. Chodź, pobawimy się. Gotowa? Start! Robi się ciemno, musimy się sprężać. Chcę iść zobaczyć czarownicę. Hmm. Ale skoro robi się ciemno, to nie powinniśmy już iść do domu? Ym, dlaczego? Przecież mieliśmy iść do czarownicy. Patrz, tam jest jej chatka. Chodź, zapukamy do drzwi. Halo? Ech, nikt nie otwiera. Hmm. Może nie ma jej w domu? Może, kto wie. A może nas tu po prostu nie chce? Pies? Nie powinien być kot? <laughs> Kot czy pies? Każdy lubi co innego. Jak widać, ona bardziej lubi psy. Hmm? O, proszę, kogo my tu mamy? Dwa małe błąkające się źrebaki. Zapraszam.
Gdzie czarownica? Ej, czy to są dla nas łóżka? Nie wiem, nigdy tutaj nie byłam. Ale gdzie ona jest? Tam poszła? O, co to? Jakieś karty? E, a tu? Jakieś zardzewiałe klucze. Hm. A ty? Co tam znalazłaś? E, ja nic ciekawego, tylko te łóżka. Nie wiem, czy to dla nas? Aha, ale gdzie ona poszła? Tak po prostu zniknęła? Proszę, tutaj są wasze łóżka. W końcu chyba będziecie u mnie nocować. O tak, raczej nie będziemy iść w nocy po lesie. Hm, no dobrze, to ja już sobie pójdę. Poszła sobie. Chodźmy już spać. Ym, no okej, jak wolisz, ale nie boisz się tutaj spać? Ech, no co ty, myślisz, że jeszcze mam ochotę wracać do domu? W życiu, jeśli tu mamy łóżka, no to lepiej tu zasnąć, co nie? No okej. Ech, no, mam już dość, muszę się położyć. Ech. Co to za dzień? Ech, nie mogę. Dałam się namówić na wejście do jakiejś nieznajomej czarownicy i poznałam jednorożca. Ale myślałam, że oni już nie istnieją. Ech. A może, a może to wszystko to jest sen? Ale chyba, chyba nie. Ach, nie mogę zasnąć. Wszystko mnie boli. Po co ja tak galopowałam? Ech, jeszcze ten naszyjnik. Halo? Gwiazdka, śpisz? Ech, tak. Placek z leśnych jagód. Ale dobre. Aha, okej, czyli jednak śpi. Co to za dźwięki? Okej, teraz. Po co ona tu przyszła? I czemu się tak na mnie patrzy? A teraz pójdziesz ze mną.